Witam serdecznie. Kolega dzisiaj zarzucił temat, bo tam na Facebooku sobie trochę dzikuję, że ich cisnę o te ramki, nie? Te moje dzielone. Dlaczego ja to robię? Ponieważ wychodzę z założenia, że to jest, yy, że to jest najbardziej naturalny sposób na pszczoły. Yy, I teraz słuchajcie, z czego ja wynik, z czego to wynikło w ogóle? Z czego to się wzięło? Wzięło się to z tego, że pszczoły w naturalnym procesie swojego zielenia, zanim ludzie zaczęli w to ingerować, tak, czyli chodzi o motyw rój, to pszczoły przecież ze sobą nie zabierały żadnego wosku i tak dalej, i tak dalej. One nic nie ze sobą nie brały ze sobą nic. Więc jak one robiły nowe gniazdo, to jak widzimy, często mamy jakiś rój i tak dalej, i tak dalej. One potrafią to pobudować wszystko i to nie jest potrzebna żadna węza ani nic. Jak wpuścimy w budę pustą, nawet we wiadro, czy to nawet na gałęziach po, po, powieszą się, powiesi się rój, czy to wleci do dziupli bez niczego, to po prostu te pszczoły pobudują się same z siebie, tak? Więc one z tego, y, y, z tego wcześniejszego swojego gniazda nie zabrały nic. One zabrały stamtąd tylko miód w sobie. Ten miód pozwolił im na to, żeby wygrzać to wszystko i zrobić te plastry, tak? Co do motywu, jeśli chodzi związanego o sam wosk, to tak naprawdę w tych książkach i w ogóle nie jest za wiele napisane. Ja tu uważam, że miód ma w sobie bardzo dużo olejków eterycznych. W momencie, kiedy one zostaną zagęszczone przez pszczoły, one w tym momencie potrafią wytrącić z tego właśnie część jakby najbardziej stałą, czyli ten wosk. I one zrobią normalnie tak, z tych olejków eterycznych, które są w roślinach, to znaczy ja tak twierdzę, chociaż może być w ogóle inna teoria na to wszystko, ale ja tak twierdzę, że mniej więcej tak to się dzieje, plus ich właściwości wewnętrzne, tak jak na przykład pająki robią sieć, to ich właściwości wewnętrzne, zdolności robią to, że one ro-, po-, porobią z tego wszystkiego właśnie wosk.
Ale ten wosk to właśnie mamy, że to jest taka jakaś oleistość. Więc ja sobie tak pomyślałem od ostatniego długiego czasu, że właśnie olejki eteryczne im pozwalają na to, że one wytrącają olejki eteryczne właśnie z nektaru i z tego robią właśnie ten nasz wosk. Dlatego wosk, który jest zrobiony za czasu, na przykład u mnie, że one go robią tylko i wyłącznie, to, no zawsze sobie coś dozbierają, ale że ja im daję syrop cukrowy, to one też porobią ten wosk, z tym, że ten wosk jest zupełnie inny. On jest taki bardzo, bardzo, bardzo kruchy. Tak? To ja go nazywam cukrowy wosk. Być może on wcale właśnie nie posiada w sobie za dużo olejków eterycznych z nektaru, tylko właśnie ma dużo więcej tego, co pszczoły robią, tak jak te pająki z siebie. I, i, i w tym momencie on jest taki bardzo, bardzo kruchy. W momencie, kiedy by miał więcej olejków, to by był bardziej miętki. I to na pewno. To jest tylko znajomość, rozumiecie, roślin w stosunku do tego, co robią pszczoły. I to nie jest wcale proste. No. Teraz dlaczego ja robię to, a nic innego? No słuchajcie, możecie się cofnąć na moim kanale. Trzy lata już stosuję to. Wiem, jak to wszystko porobić. To nie jest wcale aż tak proste, bo to nie można rypnąć, słuchajcie, samych pustych ramek i w ogóle i do widzenia. Tylko trzeba się z tym trochę napracować, jeśli chodzi o właśnie robienie pszczół bez węzy. Trzeba to trochę bardzo umie- bardziej umiejętnie porobić, może trzeba być trochę nawet częściej, tak? Ale ja już w tej chwili, w zeszłym roku to testowałem, jestem w stanie to porobić już, że robimy, że w pszczołach jesteśmy co tydzień, czyli co weekend. Więc tak to sobie troszeczkę próbowałem w zeszłym roku robić i rzeczywiście jestem w stanie to zrobić, że budując ramki bez węzy, to jestem w tych pszczołach co tydzień, tak? Co weekend i to będzie działać. E, no tak ogólnie dalej to nie wiem, co ja mam opowiadać. No cholera jasna, no po prostu sezon jest, to działamy. Mm.
Po prostu te pszczoły budują mi te ramki. Już tyle się nagadałem o tym wszystkim, słuchajcie, że, że najlepsza, najlepsza filozofia Facebookianów to jest taka. Już wam mówię. To jest najlepsza, najlepsza filozofia Facebookianów. <laughs> Że one ci powodują same trutnie. Słuchajcie, gdyby tak miało być, to już u mnie teraz na pasiece to nic by nie zimowało, tylko by zimowały same trutnie, nie? To jest oczywiste. Albo te rodziny by były małe i w ogóle, nie? Bo mało pszczół by było. To tak nie jest. To tak nie istnieje. My musimy odpowiednio umieć, my musimy wiedzieć, jak pszczoły robią, nie? Że one to porobią. Słuchajcie, że my nie możemy na przykład teraz zimować pszczół na takim poziomie, że one nie mają w ogóle tam nic trutni. Te wewnętrzne ramki to mają być jak najbardziej pszczołowe, bo one ten czerw rozpoczną od robienia pszczół. Ale też tam gdzieś się znajdą skrawki w ogóle tych trutni. One są bardzo, bardzo ważne. I nawet jak my włożymy tą wędzę zasraną gdzieś tam sprzed wiośnia, to one je często i tak przerobią na jakieś trutnie. Dlaczego? Bo one ich potrzebują. A jak nie mają miejsca, gdzie zrobić tych trutni, to one przerobią tą zasraną węzę na tą trutówkę. No nie? No. To jest to. Dlatego u mnie w ulu zawsze obrzeżne ramki to są najlepiej te trutowe. Po pierwsze, to jest bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o układanie zapasów pokarmowych, bo one w ostatnim motywie układają e, te zapasy pokarmowe na ostatnim rzędzie. To jest raz. A drugi raz, że, że te trutnie są pierwsze im bardzo potrzebne, żeby zapełnić właśnie te przestrzenie międzyramkowe, żeby, żeby te trutnie grzały ten pierwszy czerw. To jest bardzo, bardzo ważne w rozwoju rodziny pszczelej. To trutnie są bardzo cholernie ważne, nie? To jest po prostu hit. Leci helikopter. Komuś się coś stało. No, u mnie tu lata helikopter, nie? Mm. No i nie wiem co dalej. No cholera, po prostu trzeba wziąć i zacząć to robić. Tak jak u mnie, przepraszam. Ktoś ogląda mnie na kanale i w ogóle i tak dalej już bardzo długi czas. Czy jak nie ogląda mnie bardzo długi czas. Cofnąć się do tyłu. Jeśli chodzi o tą budowlę tych ramek, to po prostu się dowie, nie? O co w tym wszystkim chodzi. Tak? I to jest filozofia, to trzeba tasować. Najlepiej tą ramkę, którą wkładamy, to wkładamy, no powiedzmy, że uliczka międzyramkowa ma centymetr. To my ją wkładamy tak osiem z każdej strony, tak? Bo to trzeba mieć jakąś taką miarę w oczach, nie? Nie robimy tego byle jak. Dlatego Hoffmanowskie nie bardzo się do tego nadają, nie? Dlatego uczennica miała tutaj sto ramek hoffmanowskich, myśmy to przerobili w cholerę, bo ja ją, ja ją chcę nauczyć, żeby robiła tak, bo ona będzie miała przy pasie, będzie miała pasiekę stacjonarną przy domu. I dla, dla wszystkich pszczelarzy, którzy mają pasiekę przy domu, nie wożą tych pszczół, to w cholerę nie jest w ogóle potrzebna węza. Tylko i wyłącznie węza może jest lepsza, że jak wozimy właśnie ten miód i targamy nim samochodem po dziurach i tak dalej, to te plastry takie mogą się powyłamywać, ale zobaczcie, no ja jeżdżę z tym głównym rowerem, teraz będę jeździł skuterem, wozimy z tym, jeździmy z tym samochodem, tak? Tylko my nie zapieprzamy po dziurach sto kilometrów na godzinę, tylko po prostu jak są dziury, to jeździmy delikatnie w tym momencie i nawet jeśli ten plaster mi się wyrwie, to ja go wykręcę. Rozumiecie? Wszystko z nim zrobię, tylko to jest taka robota ręczna. Tu nie ma żadnej maszynowej pracy, tylko to jest robota ręczna przy tym wszystkim, tak? Ale ja te pszczoły mam zrobione dobrze, mam je fajnie porobione. To jest w ogóle zupełnie co innego. Eee, no nie wiem, co ja mam tutaj opowiadać, ja pierniczę, no to trzeba się <laughs> po prostu cofnąć na moim kanale do tyłu. No i zobaczycie, jak budujemy te rodzinki. W tej chwili to mam, kurde, no, no, no mamy z uczennicą prawie sześćdziesiąt rodzin i właściwie to wszystko to jest na takich ramkach. I w tej chwili uczennica ma porobione trochę tych ramek z węzą, ale ja podejrzewam, że w tym roku ona w ogóle nie będzie na tym bazować, tylko właśnie będę się starał ją nauczyć na tym, więc te ramki z węzą to ona wykorzysta sobie tam kiedyś tam, nie? Albo ewentualnie do miodni. Więc to jest taka filozofia. Eee, patrzcie, no robię ramki. No nie? Mam już poskręcane. Za chwilę będą porobione te przegródki. Jeszcze dzisiaj jest niedziela, dzisiaj się napracowałem. No, już zrobiłem tu pięćdziesiąt około warszawskich. Za chwilę jeszcze doklepiemy tutaj ze dwadzieścia tych wielkopolskich i tak co dzień, co, co weekend coś porobimy i to będzie, tak, do tych pszczół. Więc no, tak wygląda, słuchajcie, filozofia. E, cholera jasna, no, no ja po prostu, ja już nie wiem, nie? Ja już nie umiem wam czasami czegoś opowiedzieć, po prostu, bo ja już mam dosyć. Ja, mi, mi już, kurczę, ręce opadają. <laughs> Ja to po, pro, po prostu wystarczy wejść na mój kanał, wejść na zakładkę wideo, cofnąć się wcześniej i zobaczcie na przykład w momencie, kiedy odkładam starą matkę, to ją odkładam, że dwie ramki jakiegoś tam czerwiu, Jakaś tam miodówka, już im wrzucam pach taką, jako przedostatnią, tak? Jak one ją odbudują tak w większości, ja im wrzucam jedną bądź dwie. Gdzieś po środku. One z nią jadą dalej. Wtedy znowu wrzucam chamsko po środku. Jadą dalej. I takie robię, aż one się zbudują do siedem osiem ramek. I to jest gitara. Nie? I w tym momencie mam już zbudowaną tą rodzinkę na samych takich ramkach. A na kolejny sezon, no to trzeba sobie mnie popatrzeć, bo to różne motywy są. W zależności od tego, czy posiadasz susz, czy go nie masz. Tak możesz działać, jeśli chodzi o rozbudowywanie tych, kurde, plastrów. <laughs> I ja nie wiem, no ja się już nauczyłem, ja już działam już trzeci rok, teraz będzie czwarty. Że jak już przechodzę na takie coś, całkowicie. Oczywiście jeśli budujemy nową ramkę na pasiece i tak dalej, i tak dalej, tak jak ja te warszawskie, to w zeszłym roku próbowaliśmy z wykałaczkami. Uważam, że to nie było dość pomyślne. E, różne rzeczy już robiłem z płytkami, z gównami, no po prostu nawalczyłem się masę. <laughs> Ale uważam osobiście, że klepka po środku taka to jest normalnie, kurde, no kurde, Jezu! Mam se dupę urwać, żeby wam pokazać, że to działa? Wystarczy po prostu wejść na moją zakładkę wideo. Jak ktoś ogląda to na laptopie, to żeby mu się to nie cofało w cholerę, to po prostu wrzucać sobie na nową kartę, nową kartę, tak, te filmiki, i sobie oglądać, jak to pszczoły wszystko robią do cholery jasnej, no to, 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 to się inaczej się chyba kurde nie da, nie? To po prostu brać i to robić. I jak ktoś ma pasiekę, no ja to wożę i tak, i tak, chociaż wiem, jak to robić, ale jak ktoś jest świeży w temacie całkowicie i ma pasiekę na przykład przydomową, że będzie miał dwadzieścia trzydzieści rodzin przy domu i do usranej nic więcej, to węza w takim momencie w ogóle nie jest do niczego potrzebna. Naprawdę nie jest do niczego potrzebna. Po prostu porobić sobie takie coś i jak będzie już miał tego suszu jeszcze więcej, udanie go przezimuje, że motylica nie zeżre, to będzie działał po prostu, no jedwabiście będzie działał, no kurde, ja już mam czasami dosyć, nie? <laughs> tego, tego, żeby komuś coś tłumaczyć, po prostu ja nie, nie chcę mi się teraz tłumaczyć tego, jak to wszystko działa od początku do końca. Trzeba się cofnąć na moim kanale do tyłu. W tym momencie mm, to wszystko sobie możemy obejrzeć e, i to y, cholera, no jakoś działa. No u mnie to działa. Ja to umiem zrobić. Z tym, że trzeba rozumieć te pszczoły, trzeba umieć robić te pszczoły, że trzeba patrzeć na te trutnie. Te trutnie są bardzo ważne. Właśnie chodzi o to, żeby tych trutni na przykład W rodzinie, która zimuje teraz, to żeby te obrzeżne i gdzieś tam po środku było tych trutni trochę. To jest bardzo ważne. W tym momencie one od razu tę pierwszy, pierwszą ramkę może nam powodują trochę trutówkę. Tak? Widzieliście gdzieś ramkę tutaj moją? Kurde, nie? Zimno jest, trzeba uważać na takie ramki. Że on na przykład u góry jest trutów, na dole jest trutówka, u góry jest pszczołówka. To tą możemy dolną w cholerę możemy ją wyciąć, jak nie chcemy trutówki na za kolejny raz. Tak? Na przykład jak ja bym teraz miał taką ramkę, włożyć jako ostatnią, przedostatnią czy coś takiego, to tą trutówkę bym wyrwał i wtedy włożył. No nie? Ale zobaczcie na przykład na tą ramkę. No jest petarda. Tak? I tu nie ma co sobie w ogóle, słuchajcie, naprawdę. Ja jestem już nauczony. Jakbym miał w tej chwili robić węzę, w życiu tego nie zrobię. A teraz może motyw dodatkowy. Zobaczymy, ile mamy czasu. siedemnaście minut. To jeszcze pięć minut. Ostatnie. Co z tą węzą? Materiału woskowego możemy nadrobić bardzo dużo. Różne motywy, które tutaj opowiadałem, jeśli chodzi o budowlę samych komórek. Dlaczego te Y są tak, a nie inaczej. To już Wam opowiadałem, dlaczego to się trzyma kupy tak, a nie inaczej. To już Wam opowiadałem. I teraz ktoś mi jest w stanie napisać na Facebooku, że ja mam iść do szkoły pszczelarskiej jakieś tam, mam się czegoś nauczyć. Dobrze, że ta łata tak leży, jak leży. I on tu do mnie nie przyjechał. Bo tragedia. Słuchajcie, z ludźmi się dzieje tragedia w tej chwili. Oni myślą, że jak poszli do szkoły, to że oni mają już pszczelarstwo tutaj. Nie mają go tutaj, mają go tutaj. Mówię wam, tak jest. Mm. I teraz ja wam powiem historię, którą robi moja Ewelina. Ona robi świeczki w słoiczkach. Świeczki w słoiczkach to nie jest wcale prosta sprawa. Dostosowanie knotu, czy to drewnianego, czy to ze sznureczka i mikstury nie jest taka prosta. Ona potrafi dołożyć i ona kupuje taki, Wosk jakiś roślinny, cholera wie, co to za gówno jest. Ale jakiś tam ekologiczny kupuję, więc jest okej. Nie? Do tych świeczek. Żeby na przykład w tych słoiczkach to się dobrze paliło. Nie? Bo tak zwijany to jest co innego. Moja świeczka zwijana wygląda, cholera, tak. <laughs> Nie? Jakieś tam węzy. Ale to zaraz wam powiem. Mm. I, I ona potrafi do tego dać dość dużo wosku jakiegoś innego, a ten wosk nadal przypomina konsystencją taki wosk tego plastra. Słuchajcie. Więc my do wosku możemy dać czegoś innego dużo. No ja nie wiem, no ja nie wiem, no może niektórzy, no nie wiem, no pszczelarstwo to jest taka dziedzina cholerna jakaś, że to nie jest jakoś, kurde, porządnie. Nie, nie, nie ma na to żadnych praw jakichś. Nie ma na to. Więc każdy może hachmęcić i robić co chce. Mnie to gówno obchodzi właśnie. Dlatego robię tak. Jak ktoś się do mnie pluje o to, że robię tak, to jest skończonym kretynem. Dlaczego? Bo chce mi wcisnąć jakieś gówno, co ktoś coś powkłada do tego wosku, tak? I ja widzę po Ewelinie, że może dać dużo tego, tego, tego wosku jakiegoś właśnie z roślin, jakiegoś tam, nie wiem, palmowego czy czegoś kokosowego, nie wiem już nawet. To i to nadal ma taką konsystencję, że jak ja złapałem tą świeczkę, czy naciskam palcem w tym słoiczku, no to to jest jakby to. Więc możesz dać dużo. Ja widzę też, jak ja robię mikstury do, do malowania drewna. To jak ja bym na przykład na dziesięć kilo dał, dał dwa litry oleju rzepakowego, przepalonego, to to by nikt nie wiedział, jak ja bym to przerobił na wosk. Kompletnie. Ja bym to wysłał paczką i mówił, o jedwabiście, gówno prawda. A później latem by mu to zjeżdżało. Tak? Jeszcze nie daj Boże, te, te właśnie te Y by były nieporobione góra-dół. Porządnie. Bo tutaj robią Y góra-dół inaczej, że to się zapiera o siebie te ścianki. Opowiadałem to na, na wcześniejszym wam filmiku jakimś. Więc mam jakąś na to wizję i uważam, że to jest, że to jest ważne w pszczołach. Nie? A tak? To jest takie pieprzenie o Chopinie. To, co się dzieje teraz na Facebookach, słuchajcie, to jest dramat. I teraz ja próbuję sobie trochę z tym walczyć za pomocą kamienia.
Jak oni ze mnie próbowali robić debila, to ja z nich robię tam troszeczkę. Ktoś jest mądry i cwany, to wie, o co chodzi i nawet jest pompanie i w ogóle jest beka z tego. Bo ja to jestem taki chłopak, że ja lubię się pocieszyć tym całym życiem, a nie wszystko takie jakieś ma być, kurde, zawsze skrupulatne i zawsze ma być jakieś poważne. To jakbyśmy mieli żyć w takim świecie poważnym, jakimś nie wiadomo jakim, to byśmy chyba, nie wiem, oszaleli. Tak? Musi być jakaś głupota, jakaś beczka, musimy sobie pokręcić jakąś zwałkę z tej całej roboty, bo jakbyśmy mieli tą monotonną robotę non stop robić, słuchajcie, jakoś tak specjalnie, nie? Poważnie, to byśmy chyba oszaleli. No to jak ktoś tak robi, no to nie wiem, nie wiem, nie wiem. Z tym, że pszczelarstwo ja widzę po, po, po YouTubie, bo mam te, te wszystkie ten, nie? Że widzę, że to są raczej starsi ludzie, więc jeśli oni wszyscy w większości są właśnie tacy, to ich życie musi być cholernie smutne, nie? Dlatego ta Polska zasrana wygląda w ten, spro-, w ten sposób wygląda. Że jak ja komuś powiem, że na kraju mi zależy i ja bym chciał, żeby ten kraj wyglądał w ten sposób, jak wygląda, ale żeby tylko szło lepiej, nie? To oni mnie cisną. Dlaczego? Dlatego, że oni wszyscy są jakoś skłóceni w cholerę. I ja nie wiem, nie wiem, ja tego sam nie uratuję. To wszystko zależy po prostu od was wszystkich. Teraz mogę wam ewentualnie pokazać. Dzisiaj kupiłem wody. <laughs> Krupnika dwa zero siedem kupiłem. I zrobiłem właśnie nalewkę z czosnku. To mam w jednym słoiku, chociaż trochę za dużo tego czosnku. Ale tu widzicie, że za, za ten zalałem to woskiem, żeby alkohol mi nie wyparował. I będę odwracał. Jeden dzień tak, jak tu będę w garażu. Drugi dzień tak. A potem będziemy to przeciskać. Ja jutro muszę dokupić jeszcze trochę wody. I w tym momencie, słuchajcie, dorobimy to, że tak będzie. Nie, że będziemy mieli nalewkę z czosnku. Mam jeszcze pół garka, więc musimy zrobić to. A no zobaczcie. To są takie przykładowe ramki. Cholera. Wielkopolskie. I zobaczcie, jak są porobione. Niech ktoś mi napisze kolejną bzdurę na Facebooku, że pszczoły nie pobudują tak ramek To po prostu, jak jeszcze będzie mnie cisnął od kretynów i wariatów i w ogóle, to ja takich ludzi w tym momencie blokuję. Już ostatnio zablokowałem od momentu wymyślenia mojego magicznego kamienia, już ich zablokowałem z pięćdziesiąt i po prostu oni nie będą mi robić gnoju gdziekolwiek. I od tego czasu, który jest, jestem nieznośny dla ludzi. Nawet był wczoraj u mnie Szymon Napis, mu powiedziałem, słuchaj, ostatnio jestem bardzo nieznośny dla ludzi, ja cię za to bardzo przepraszam, ty nie bądź, nie pomyśl sobie o mnie źle, ale po prostu będę to robił w tej chwili, bo ja muszę sobie trochę Facebooka przeczyścić, bo inaczej po prostu nie urobimy. Tak, tak jak ja żyję trochę tym pszczelarstwem internetowym i tym wszystkim i tak dalej, i tak dalej, to ja po prostu w inny sposób łagodny nie urobię. Nie urobię, bo ja sobie niektóre rzeczy biorę do siebie, ale ja na przykład wiem, że na przykład samą, sama kwintesencja budowli ramek w ten sposób, budowli ramek w ten sposób, to nikt w całym internecie mnie nie pobije w tej chwili. Nie ma nikogo innego, który by mógł mi pokazać właśnie fotki, nagrania i tak dalej, jak to robi i tak dalej. Nie ma nikogo takiego. Więc yy, ja będę tego tematu bronił do usranej. To, co pobudują sobie pszczoły same, w danej rodzinie, na daną swoją wielkość i tak dalej, jest najlepszym, słuchajcie, rozwiązaniem, jeśli chodzi o pszczelarstwo naturalistyczne, tak? My tu nie robimy jakiegoś szajsu, tylko pszczelarstwo naturalistyczne. I ja wiem, że nie działając amitrazą ani innym syfem chemicznym, to jak ja taką ramkę, nawet czarną, przetopię, tak, po dwóch latach, trzech, to jak Ewelina zrobi komuś maść na twarz, to ja wiem, że to jest to, tak? Że to jest wosk, że ewentualnym nachłonięciem może być to, co pszczoły nazbierały z nektarem z pola, bo było opryskane chemicznie przez rolników, to ewentualnie. Ale jeśli chodzi o na przykład świeże plastry młode i ona z tego zrobi jakieś maście, to to jest petarda. Tak? A patrząc na przykład na te maście jakieś kupne i inne dziadostwa, To w ogóle nie ma żadnego porównania. Więc jak ktoś mi gada takie pierdoły, głupoty, mnie to drażni. Po prostu mnie to drażni na maksa, bo to trzeba w to wejść, trzeba się do tego przekonać, trzeba nauczyć się to robić w tych pszczołach, umiejętnie podkładając im te ramki i tak dalej, i tak dalej. W tym momencie nam to wychodzi i to wychodzi zajebiście. Nie? I to, no nie wiem, <laughs> no nie wiem po prostu. W tej chwili po trzech latach to ja po prostu, ja nie wiem, co ja mam, mam powiedzieć jeszcze. Po prostu, no tak jest. Ja tak robię i tak jest. Tak jak ludzie wkładają węzę, to dla mnie jest budowla czegoś takiego i po prostu tak to jest. I koniec. Nie? Życzę wam, słuchajcie, miłego wieczoru. Powodzenia.